Uwaga, Oli, Oli. Także ostrożnie. O, ale wariat.
Pierwszy mój okoń!
Dopływamy właśnie na miejscóweczkę. No, tam siedzi Wiesio. Dopływamy na miejscóweczkę. To nie jest jeszcze ta miejscówka, gdzie mieliśmy łapać właśnie krasnopiórki. Ale spróbujemy tutaj na granicy tego spadu, przy wejściu w zatokę, poćwiczyć okonia. Także trzymajcie kciuki. My już wstajemy. Oli tańczy taniec wędkarza, który daje ryby. Uczcie się, ćwiczcie i patrzcie, jak zaraz chudy będzie ciągał ryby. Oli miał sporo brań, ale nic nie udało mu się wciąć. Ja wyjąłem parę okoni, nawet takich zacnych.
30 centymetrów prawie.
Jeden nieduży szczupaczek. No już tutaj pomału będziemy się szykować właśnie pod te krasnopiórki.
O tam rzucę. Jak to takie snopurki?
Krasnopiórki, no to takie inne płoteczki. No zobaczysz, jak złapiemy. Mówiłem ci.
<laughs> Ty złapiesz. Ja nie. Ale się spływają.
Spokojnie.
Chociaż jedną rybę dzisiaj.
No rzucaj. Pierwszy kontakt z rybą był. Pierwszy okoń uciekł, nie?
No, 6. No ja! Ja.
Co?
Było. Aha.
Jak masz branko, to musisz zostawić, wiesz? Weź wędkę na lewo. Troszkę.
Co tam?
No mówiłem ci. No super.
Szczupak.
Podbiorę. Aha.
Hmm?
Nie ma, no. A dla ciebie jest. Podbiorę.
Nie. Nie jest jakiś duży, tylko bokiem jakoś zapięty, wiesz?
No i teraz się zimno zrobiło, a w tych ubraniach było gorąco.
No, mój mały maruda. Stękała. Bo ryby.
No dla to biorę, a dla mnie nie.
No, do domu jedziemy.
Aha.
Dla Oliwiera ryby nie biorą. Bardzo smutno mu z tego powodu. Wypuszczamy rybki. Płyniemy na kolejną miejscówkę. Nie płyniemy do domu. Chyba że chcesz do domu.
Nie.
Co? Dobra. Damy mu jeszcze szansę, co? Żeby połapał. Czekaj, rybki wypuść.
Nie połapię.
Co?
Nie połapię.
Czemu nie połapiesz?
Czemu
No po co?
może jeszcze się złapię. Może ty jeszcze złapię. Bo ja nie, ale to może ty.
Zobaczcie. Bierzemy. Chcesz Oli wypuszczać?
No jeszcze może coś ty złowisz.
Chcesz wypuścić?
Nie.
No to ja wypuszczę.
A może ty coś złowisz.
Ale ja nie chcę zabierać rybek do domu.
Ale bez kitu.
No. Chcesz wypuścić?
Rób co chcesz.
No to
Albo daj.
już mniejsze.
Ten już fajny taki 20.
Ile? A ile tamten miał?
26.
Tamten?
No, ten 22. No, bierz go.
Nie tak duży.
Patrz. No i hopsa do wody. Nie do łódki, tylko do wody.
No.
Nie rzucaj. W końcu Oluś się doczekał. Na razie do przechowalnika. Żeby nie było. O, miałem branko. Znowu. Siedzi. Spadł. Siedzi.
Podbierak?
Nie, nie jest jakiś duży. Przynajmniej nie walczy na razie. A za nim szły kolejne. No, taki zabawowy.
Tam się klapie na siłę.
Ale jak się chlapił, skubany. Kilka podbić bez zwijania i znowu zwijasz trochę i podbijasz.
Ja tak nie umiem.
Jak?
Tak bez skręcania podbiję.
No to tylko teraz o, nie kręcisz i podbijaj. Ale nie kręć.
Tak o.
Do góry, tyk, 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 tyk. O tak. O, to takie podbicia mają być.
Nie, ci.
No dziwne, ale to jest skuteczne. Siedzi.
No nie.
Widzisz? O, ładny.
Podbierak.
Daj podbierak. Ładny. Ładny garbusik. Pięknie. Dziękuję, synku.
O.
Takie właśnie dziwne podbicia, jak ci mówiłem, trzeba robić. Wiesz?
Mhm.
Dwudziestak, parontak. Zobacz, ja nie zwinę trochę i zostawiam i podbijam trochę i znowu. Tylko podbicia muszą być do góry, do góry. Oli, o tak o, pyk, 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 pyk. Wtedy przynęta, tak jak ci mówiłem, skacze do góry.
Dobra.
No.
Nie musimy.
Na co?
No nie, nie.
A zrób takie pyk mocne.
Pyk. I trochę zwiń. I zostaw. O, widzisz, już miałem branie.
Też miałem.
Podbij mocno i zwiń trochę. I siedzi. Widzisz?
U mnie chyba też. U mnie też!
O, dwa na raz mamy. Dublecik.
Dobrze. U mnie taki sobie.
Dublecik.
U ciebie podbierak? Trzeba?
Nie, ja sobie poradzę. Ty tam odepnij swojego konia.
Dobra.
Widzisz? Się posłuchałeś trochę z braniami. Z podbijaniem raczej. No mój troszkę większy. O, ale
Spadł?
mój spadł. Daj do przechowalnika na razie.
Do wora?
I rzucasz to. O, od razu tylko wpadło do wody. Tylko wpadło do wody. Oluś, zwiń trochę, bo ja nie zwinę teraz swojego. Musisz szybko zwinąć, bo nie przeciągnę przez twoją tą.
Teraz nie.
Dziękuję. Tak, teraz zwinę.
Mhm. Podbierak?
Możesz dać, bo taki jakiś wariacik chyba.
Uuu, ładny.
Dziękuję.
Spoko. A ja dobry jestem w podbieraniu.
No. Do przechowalnika. Dziękuję, synku, za perfekcyjne podebranie.
Okej. Okej.
I rzucasz i czekasz chwilę, jak spadnie. Wpadnie do wody i chwilę czekasz, nie? Tylko trzeba naciągnąć trochę plecionkę, żeby było czuć tak jak teraz. Że jak miałbym luźną plecionkę, to bym nie poczuł brania. O.
Super. Super.
To rzucaj tam.
Rzucam ciągle. No i widzisz, jak to się kończy. Ci biorę.
No bo musisz podbijać tak jak ci mówię.
Podbijam.
No i kolejny fajny garbusik.
Trzeci.
O, widzisz? Brawo, synku.
Dzięki. Chyba podbierak będzie potrzebny.
Już.
Ale nie wiem.
Już, kierowniku. Już daję podbierak.
Oj, tak.
Pomalutku, pomalutku, powoli, powoli, powoli.
Podbierak, podbierak.
Nie na siłę. Nie na siłę, bo go zerwiesz. Ale bydlak.
Uuu.
Ale bydlak. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Jest. Brawo. Gratuluję.
Jest. Jest.
Bardzo ładny.
Życiówka. Chyba. Chyba życiówka. Ile on ma?
Zaraz go zmierzymy.
82 centymetry.
Cała jaskółka, calutka zażarta, a ta jaskółka nie jest mała.
Oj, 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 oj. Ile?
Zaraz go szybciutko. Czekaj, czekaj, zaraz pójdziesz do wody.
Ile?
26.
Moja życiówka! Moja życiówka chyba miała 20...
Trzymaj. Weź go tak o.
22 moja życiówka okonia.
Weź go takim palucha, kciuka w buzie, kciuka w buzie.
A tak?
No. Siedzi? Siedzi jakoś.
No nie no.
Ale ich tu było, Oli. Ale ich tutaj jest. Ja ci nie mogę. Ale ławica była piękna. Mocniej podbijaj. Mocniej.
No to jest przy łódce prawie.
No to zwiń szybko i rzucaj tam dalej.
Już nie ma sensu.
Jest sens. Tak dużo ich tutaj było, że... I te podbicia muszą być takie mocniejsze. Nie takie delikatne, a mocne.
Już nie tam idą.
I mocno do góry. I zostaw. Podbij, zwiń i zostaw.
Mhm.
I trochę wędkę bardziej do góry. Tak trzeba widocznie agresywnie, wiesz?
Ja robię to tak.
O, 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 idą, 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 idą. Patrz, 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 Oli tu.
Nie widzę.
Ale ich tu znowu było. Zwiń szybko i teraz podbijaj mocno do góry. Idzie za twoją gumą, idzie za twoją gumą.
Serio?
Tak. No, szły za twoją gumą. Widziałem.
No nie no.
Zwiń i rzuć tutaj blisko, tak. Nie za mocno. One daleko nie odpłynęły. Teraz się przygotuj.
Było.
Było?
Mhm.
Możesz ty, dziadu.
Mogę twoją wędkę?
Tak, tylko zwinę. Wyżej trochę wędkę, o tak trzymaj jak ja. Wtedy będziesz czuł wszystkie brania.
Mhm.
Siedzi.
Siedzi.
Brawo. O, i u mnie jest branie. Siedzi.
Nie, siedzi. Duży nawet. Uuu. Nie.
Pomalutku, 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 bo to jest delikatniejsza wędka, także ostrożnie.
Coś sobie.
O, ale wariat.
Podbierak?
Spadł.
Ja.
Kurde, ale miałem wielkiego okonia. I siedzi od razu. Widzisz, także to nie wędka. Podbijaj mocniej. Mocniejsze podbicie i zostawiasz. Mocno, pyk, pyk, mocno. Siedzi. Siedzi?
Tak. O, malutki, nie taki duży. Albo duży.
Nie.
Niewoleczny. Taki niebieska. Cała guma.
Zobaczcie, cała guma zeżarta.
Wow.
Piękne okonie.
Oj, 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 oj. Fiu, fiu.
Siedzi.
Oj. Był chyba.
Też ładny. O, dzisiaj ładnie okoni połapiemy.
No teraz się zaczęło.
Na tą wykołaczkę twoją, Oli, to ładnie się gnie.
A.
To jest kolejny ładny okoń.
Padła. Weź nałóż. Albo ja.
Zobaczcie.
Nie chyba nawet.
Siedzi.
Siedzi.
Wędkę w prawo, żeby pod łódkę nie wlazł.
Daj, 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 daj.
Ledwo. Daj mi.
Trzeba poprawić.
Ja chcę wrzucić.
Proszę, synku.
No ale w moje sandałki?
No, łap go, łap go, niech on się nie męczy.
Cicho. Spokój. Mnie nie ugryziesz. Myślałem, że nie trafię.
Zadowolony w końcu? Gumkę musisz poprawić. Ci takie jaskółeczki od Zbyszka. Dzięki, Zbyszku, za super gumki.
Polecamy taką bar.
Usiądź. A co ty chcesz? Jeszcze trochę ubierzesz.
Helikopter leci.
I got broads in Atlanta. Just to lean.